Dzień dobry kochani, witam Was ponownie na moim kanale. Dzisiaj zaproszę Was na przegląd do Pepco. Pochodziłam tak po sklepie i znalazłam naprawdę dużo perełek, nowości z gazetki. Zobaczycie też przeceny, bo jest naprawdę dużo fajnych produktów już przecenionych. Tak więc jeżeli spodoba Ci się odcinek, to nie zapomnij zostawić łapkę w górę. Zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału, wciśnięcia dzwoneczka, który poinformuje Was, kiedy wrzucam filmik. A teraz bez zbędnego gadania przejdźmy sobie do przeglądu i jestem właśnie na zapachach. Ten zapach już nawet wygląda pięknie, idealnie nadawałby się na prezent i kosztuje piętnaście złotych. Zobaczcie, jakie fajne kosze znalazłam na dziale właśnie z donicami i ten mniejszy jest za trzydzieści złotych. Możemy sobie go gdzieś zawiesić i wygląda w ten sposób, a jest jeszcze większy i kosztuje pięćdziesiąt złotych. Powiem Wam, że naprawdę są bardzo fajnie wykonane i możecie same napisać mi w komentarzu, co od nich sądzicie. Prawdziwa perełka to jest ten zestaw szklaneczek. Zobaczcie, jakie one są piękne. To jest prawdziwe cudo. Jest tutaj mm, komplecik dwóch szklanek za dwadzieścia złotych i one są w takim kolorze różowym. Ja się zakochałam w tych szklaneczkach. Zobaczcie, co tutaj znalazłam. Był zestaw takich szklaneczek, a teraz macie wazon, karafkę za trzydzieści pięć złotych i on po prostu wygląda cudownie. Ale te poduszki po prostu mnie zaskoczyły. One są tak pięknie wyhaftowane tu z przodu, z boku. Piękna biała poducha siedzisko na pięćdziesiąt złotych. Oraz te koszyki, one są urocze. trzydzieści pięć złotych w takiej bieli, ale naprawdę one są tak piękne, że gdybym miała coś, co by mi pasowało do tego koszyka, to już bym go kupiła. Kochane, pokażę Wam moje perełki, które znalazłam w tym sklepie. Są to te lusterka, one są piękne, dziesięć złotych. Mieliśmy już takie większe w kolorze białym i złotym, a teraz możecie kupić białe, złote albo srebrne. Możecie napisać mi w komentarzu, które Wam się podoba.
One pięknie będą wyglądały, jeżeli na nim postawimy swoje ulubione perfumy bądź jakąś świeczkę i jakiś zapach na stoliku. A jak jesteśmy przy zapachach, to zobaczcie, jakie piękne trzy zapachy w takim szkle pokazały się w sklepach Pepco. I mamy tutaj za piętnaście złotych w takim różowym szkle z ciekawym napisem poczęstunek przy ognisku. Ale to nie mój zapach. Teraz yy, złapię tą niebieską. Co mu tu mamy? Sen o puszystej chmurze. Hmm, no dobra. Wąchamy, też piętnaście złotych. Ojejku, takiego zapachu to jeszcze nie, nie czułam. <laughs> Taki dziwny. Musicie powąchać tą niebieską i zdać relację, co wy na ten temat sądzicie. A tu mamy świeży trawnik. O, ten zapach jest cudowny. Tak jakbyście wąchały konwalie, takie świeże naprawdę kwiatuszki. Piękny. Ten zapach naprawdę mnie zachwycił. I jeżeli miałabym wybrać, to wybrałabym ten zielony. Kochane, w Pepco pokazały się teraz właśnie bardzo ładne koszule lniane, ale i nie tylko, bo też i spodnie i za chwilkę Wam pokażę. Ta koszula jest od S do dwa razy X L, a tutaj taki guziczek u góry. Możemy sobie właśnie zrobić rękawek trzy czwarte i powiem Wam naprawdę pięćdziesiąt złotych, ale prezentuje się świetnie. Tutaj są spodenki od S do dwa razy X L w kolorze granatowym. Tu chyba dla dzieci, albo nie wiem, czy to, nie wiem, takie jakieś malutkie, to chyba dla chłopców. To chyba dla chłopców, tak. To jest dla chłopców, też lniane i za trzydzieści złotych. Ale te spodnie lniane naprawdę są przepiękne, zobaczcie. W kolorze takim białym, mają gumeczkę u góry. I już Wam mówię, i są do rozmiaru czterdzieści osiem za cztery dyszki, zwężane u dołu z kieszeniami. No coś pięknego. I ja te spodnie widziałabym na przykład przy tej koszuli, którą Wam za chwilkę pokażę. Tylko właśnie musiałam poczekać, aż pani mi ją odwiesi.
Piękna koszula do rozmiaru czterdzieści osiem za czterdzieści złotych. Tu już macie pokazane, jak możemy zrobić rękawek trzy czwarte. Prześlicznie ona wygląda i naprawdę w dotyku jest piękna. Ma bardzo ładne guziczki i dwie kieszonki z przodu. Nowością to też jest ta piżamka męska w takim już letnich, z letnim takim akcentem. I tutaj wygrzebałam, żeby pokazać Wam, że w tym zestawie są długie spodnie, takie granatowe, za trzydzieści pięć złotych. I jeszcze pokażę Wam, bo bardzo dużo fajnych rzeczy pokazało się i w, zarówno w Biedronce, i tutaj w Pepco do malowania, więc jeżeli ktoś z tego działu jest zainteresowany, to teraz w Pepco naprawdę jest tego bardzo dużo. Tu są pędzelki za cztery złote, ale jeszcze przechodziłam i zauważyłam tutaj torebki na komunię, tak więc mniejsze torebki możecie kupić za trójeczkę. I macie dwa takie wzory, złote i srebrne, i taka większa za cztery złote. Jest jeszcze Biblia, która kosztuje dwadzieścia pięć złotych, ale to pokażę Wam jutro w przeglądzie, ponieważ mam już przygotowany materiał z Pepco na jutro. Zerknijcie, jakie piękne rzeczy są właśnie do malowania i tutaj, jeżeli ktoś jest zainteresowany, na pewno sobie coś wybierze.
Girls like me are like a magnet to a knife. Can like a light off from the ocean. I sell my devotion and show my scars. Was like them, they suss me out and then they ghost. I find a rainbow in the shady, the shadiest of places. I better one I saw. I said, oh,
Powiem Wam, kochane, że ten zestaw zadyszka, jeżeli macie kogoś w rodzinie, kto maluje, to naprawdę idealnie może nadawać się na prezent, bo on ma taką metalową puszkę i wygląda pięknie. A tu było otwarte pudełko i mówię, dobra, <laughs> pokażę Wam na szybko. Za trzy dyszki, zobaczcie, tam są takie markery. Możecie kupić sobie w takim dużym zestawie.
boy, you gotta know I can read your mind. Oh, well, well, do you love yourself? Baby, before you color me, boy, you gotta know what's underneath your skin. Well, well, do you love?
I ja nie maluję, ale powiem Wam, za trzydzieści złotych czterdzieści osiem kredek w tak pięknej oprawie to nawet mnie kusi. Dobra, zobaczcie, jest i przecena, bardzo ładne rzeczy. Możemy kupić w Pepco już w niskich cenach. I ta poszewka za dwie dyszki była ładna. Tu mamy taką donicę za siedemnaście i ta bordowa za dwie dyszki.
I said,
Narzuta sto dwadzieścia na sto pięćdziesiąt za trzydzieści pięć złotych. Wow, i widzę nawet dywaniki, zobaczcie, na trzydzieści pięć złotych, coś pięknego. I tym, e, miłym akcentem kończę ten przegląd. Dziękuję Wam ślicznie za oglądanie. Zachęcam Was do subskrybowania mojego konta, wciśnięcia dzwoneczka, który poinformuje Was, kiedy wrzucam filmik. Życzę Wam miłego weekendu, bo jest bardzo pięknie. Mam nadzieję, że u wszystkich jest takie piękne słoneczko. Życzę Wam, y, spokojnej niedzieli. Do zobaczenia i usłyszenia. Pa!
Before you come and waste my time, boy, I gotta know I can read your mind. Oh, well, well, do you love yourself? Uh. Like me, I like a magnet to a knock. Can like a lighthouse on the ocean, I sell him my devotion and show him my heart. I said, oh, have you ever loved somebody? Oh, can you even let me get that close? Baby, before you color me, boy, you gotta know what's underneath your skin. Well, well, do you love yourself? Before you come and waste my time, boy, I gotta know I can read your mind. Oh, well, well, do you love yourself? Uh.
Jamming on the beat.
Fools like them, they suss me out and then they ghost. Ghost.